Okej, moi drodzy, kolejny mit będzie polegał na zupełnie czymś innym niż zazwyczaj. Musimy wziąć jakieś bloki, na przykład weźmy sobie spaczone deski. Tak? Weźmy sobie jakiekolwiek spodnie. Ja bym wziął sobie skórzane spodnie, no dobra. I enchant szybkie skradanie to było, co nie? Albo Swift Sneak. Szybkie skradanie 3, szybkość dusz, szybkie ładowanie, dobra. Szybkie skradanie weźmy sobie. No i kowadło oczywiście, musimy wziąć obowiązkowe kowadło. Kowadło zawsze jest obowiązkowe. Okej. Weź kowadło ze sobą. Postaw spodnie i Swift Sneaka na to. 12 punktów życia? Znaczy się doświadczenia, przepraszam. Co ty gadasz? Dobra, wyrzuć to kowadło. Okej. I dzięki enchantowi Swift Sneak będzie szybsze budowanie mostów, jakby. O. Oj. Okej. Czyli tak działa. Tu trzeba spamować tymi przyciskami. O, to jest szybsze. Ale musimy spamować tym. Ale musimy szybko spamować tym przyciskiem, ale dzięki enchantowi szybkiego skradania, czyli po angielsku Swift Sneak, będziemy budować szybciej most. To będzie umożliwiało niż utrudniało, moi drodzy. Kurde, dalej nie spamuję. O, o. O! No, Swift Sneak naprawdę działa, moi drodzy. O, witam w normalnym świecie. Ale szybkie skradanie, ja nie mogę. Jak mogę zdobyć Swift Sneaka w ten sposób?
Dobra, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Ja już się z wami żegnam. Wyrzuć ten blok. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Elo.